Dwie minuty kurwa zostały.
No, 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 no. To już ruszamy.
Gofer, jakbyś nie mógł wziąć dwóch
Dobra, Sowa, jak nie masz przedziału, to wsiadaj do mnie. No.
Plutonowy, ja?
Ta. Od boku.
Nie strzelaj na razie.
Nie strzelajcie. Dziadek, pamiętaj, jesteś tylko przeciwlotniczym. Jesteś działkiem, które ma się rozglądać po powietrzu tylko. Czy coś nas nie będzie biło z dupy. O to tu chodzi.
Księżyc Księżyc widzę.
To nie jest piechotą. To doskonale. W dobrym kierunku się patrzysz.
Czekajcie, czekajcie, podjedziemy pod tego właśnie Liba. Ale musimy bliżej.
Ale, nie, ale Solas nie strzela jeszcze.
Wiem, wiem.
Musimy zmniejszyć dystans. Mam nadzieję, że na moście nic nie mają. Dobra, zbliżyć się. Zbliżyć się, uformować się teraz już w ten, w kolumnę.
Nie wjeżdżać jeden przed drugiego.
Blisko i nie jeden za drugim, tylko obok siebie jak najbardziej. Tak żeby nie blokować się w razie, jakby trzeba było się cofać.
Lipniane.
Liba, teraz Liba, wszyscy ognia.
Lip, lipka, lipka.
I jedziemy dalej. Zakręcamy w kierunku placówki. Będziemy szli po kolei celem.
Na
Statka mają pod mostem. Kawałek, kawałek za mostem mają statka.
Czekajcie, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nasi go biją.
Najpierw- Mamy light assaulty, lightningi przed nami, lightningi przed nami.
Miny na moście.
Lightningi, lightningi, lightningi.
Pierwszy z brzegu, potem drugi.
Raz. Tyca Hun.
Ale Solas B, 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 B.
I drugiego.
Rawaka. Wszyscy Rawaka biją.
Sa Sandek za wieżą amunicyjną. Kierunek S E. Różowy, zaraz za skałą.
Lightninga zniszczycie.
Safran, B, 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 granat.
Ta i cofamy do tyłu.
Sandek na E.
Jest Sandek, Sandka, Sandka i Maxy, Sandka i Maxy.
Sandka na E.
Siódemka Charlie do tyłu, siódemka Charlie do tyłu. Macie się trzymać blisko siebie, a nie wyjeżdżać tak do przodu.
Zajechałeś drogę.
No ja jadę z boku.
Max ucieka. Padło.
Gofer, tak jechałeś z boku, że zasłoniłeś całego Sandka.
No właśnie.
Cześć wszystkim.
Ja go odkryłem.
Dobra, i do tyłu, do tyłu. Zwrot do tyłu.
Ma na, ma na turet na S.
E, nie,
Dobra, wyczyszczone, wyczyszczone wszystko. Wyczyszczone wszystko.
Normalnie jechałem w klubie.
Jest, strzela.
Wyczyszczone wszystko, jest jeszcze piechota. Dobra, do tyłu, do tyłu, bo się ustawiają na wzgórzach. Musimy ich wykasować. Kierunek N W, kierunek N W, kierunek N W, kierunek N W. Nie przez most.
Nie ma.
Nie przez most, nie przez most, bo są na moście miny. Blisko, dziewiątka Charlie, nie odjeżdżać tak mocno.
Lip.
Wszyscy się trzymamy, lipka, lipka, lipka N W.
Kierunek W.
Sandek wyczyszczony był
Pamiętajcie, że, pamiętajcie, że musicie się trzymać blisko Platon Lidera. Platon Lider jest tym osobą prowadzącą, dlatego ma gwiazdkę. Dziewiątka Charlie, nie odjeżdżaj tak sama, no.
Czekaj, bo czy rozwaliliśmy tego Sandka na tym? Tam gdzieś dziewiątka
Tam randomy go rozwaliłem. On wybuchał jak, jak żeśmy ten... E, odjeżdżali. Musimy te wzgórza sprawdzić, bo oni tam coś mieli.
To na S E.
Trzeba nie slalomem.
Na East River jest Platon.
Teraz wyjedziemy na, na szerszą. E, ale trzymamy się cały czas za Platon liderem.
Goferek, coś to masz Audi?
Mam oczy, wystarczy.
Jak nie, to będziesz dwadzieścia metrów dalej, przecież będzie wiedział, że nie ma.
To dobrze, że wziąłem.
To krzycz głośno.
Spokojnie. Jeszcze dzisiaj na minę nie wjechałem.
Przecież to kierowca widzi, jak ten Keller ma Audi.
Jeszcze.
Dobra, rozejrzę się po okolicy. Robimy pit stop na razie. No i wcześniej to gdzieś z tego wzgórza strzelali.
Walkiria
Za nami Walkiria.
To wszyscy ognia.
Gofer do trochę?
Kurwa, pękła
Z czym do ludzi.
Robiłem pit stop, ja muszę piwo otworzyć.
Dobra, pit stop.
Co ona chciała nam zrobić?
Nie z czym tylko siusiamy.
Kurwa, tech, tech plant.
Jakie szczyny pijesz tym razem?
H Limited Edition.
Co, kurwa, perła?
Eksportowa?
Jak książęcy.
Dobra, wszyscy kierowcy są obecni? Melon nie prowadzi żadnego pojazdu, tak? On jest tylko gunnerem.
Jestem, po pijaku, ale jestem.
Dobra, za Platon liderem, kierunek platonowy, jedziemy.
Ej, ja nie chcę skarżyć, ale Melon prowadzi i pije piwo.
Niedobrze.
Jeszcze pewnie nie ma zimowych opon.
No, gąsienic chyba.
Gąsienice.
Nie straciliśmy żadnego sprzętu.
To są gąsienice zimowe?
Mieliśmy tylko cztery?
To by wymyślili.
A, pięć, pięć sandków, tak?
Tak.
Dobra.
Kurwa, kale.
Objedziemy to bokiem.
Ale teraz się tych orzeszków w panierce paprykowych najadłem i drapie gardło.
Przed nami, przed nami jakieś te, te niedobitki są dymiące na W. Czekajcie na W, coś jest.
Na raz albo prawym.
Jest Sandek. S W, S W, S W, S W, S W, S W.
S W, Sandek.
Ale Solas, S W, S W, S W, S W.
Ale tam jest piechota na górze.
Dobra, dobra, odbijamy w bok, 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 bok. Kierunek N, kierunek N. Kierunek N, nie zatrzymywać. Przed, przed, wiem, wiem, widzę. Przede wszystkim się nie zatrzymywać tak.
Jedź, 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 jedź.
I, i nie, nie.
Za wysoko jest, nie strzelajcie.
Nie, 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 w lotnictwo nie walić na razie.
Szafran, Szafran, zasadniczo ty masz granatnik, więc raczej piechota i pancerz.
Liby na
Liberator ostrzał.
Ognia, ognia,
Libek, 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 ognia.
I jeden za nami, S. S, potem od razu w S. S, S, Masterem.
Na S, na tył, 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 na tyle.
Zbliża się szybko.
Poszedł. Lightning musi się trzymać bliżej.
Karol Ferry się chwilę zatrzyma.
E, Haraser, Haraser, S W, S W, S W, Haraser wieżę amunicyjną.
Haraser,
Dobra, jedzie.
Wulkanem.
Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Musimy zajechać.
Się na nic, teraz jedziemy z Dreadem.
Sandka za most?
Nie mamy.
Kurwa.
Kosa, kierunek W.
Nie strzelać, jeżeli jed... nikt nie strzela, to nie strzelać.
Ale przecież ją rozwaliłem.
A, chyba że tak. Jak jesteś pewien, że rozwalisz, to tak.
Lip walczy z naszym Riverem. W.
Moskita teraz, walić, Moskita.
Kurde, kto strzela z tych z furii, kurwa, do samolotów? Spok.
Szafran, nie strzelaj z furii.
Nie, to nie ja.
Za nami.
Ja mam tego, ja mam...
Haraser nas ściga.
Ja mam randoma. Na działku.
Lightning, Lightning będzie... O, jest Sandek przed nami. N, NW, N W, Sandek, ognia.
Sandek, ale Sola z przodu, z przodu, z przodu.
Z przodu Auberon, z przodu Auberon.
I potem Skyguarda, potem Skyguarda.
Lightningowi z tyłu pomóc, bo...
Skyguard teraz.
Haraser i Lightning go ściga. Na E.
Melon, to trzymaj się bliżej nas.
Uwaga, falanks obsadzony.
Falanks.
Rozwalić falanks, rozwalić falanks.
Falanks, S W. Dobra.
Druga to
Haraser na
Lightning, Lightning S E, Lightning S E. Zwrot i na S E, zwrot i na S E, zwrot i na S E.
Lightning, Auberon przed nami.
Wszyscy na S E, na S E, na S E.
Sanden R S W.
Za nami Sandek.
Za nami Sandek jedzie.
Coraz mniej amunicji. Coraz mniej amunicji.
Dobra, i tego Sandka, tego... Stop, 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 nie wjeżdżać tak daleko.
Teraz Lightninga. Dalej, zmykamy, co?
No, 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 no.
No bo się coraz bardziej ciasno robi tutaj.
Kierunek N, kierunek N, jedziemy. Kierunek N, jedziemy.
Jezu, kaloryfer.
Gondolowy.
Kurwa, normalnie jechać obok siebie to jest strach.
Amunicja wygląda krucho. Pomału.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja myślę, ja myślę tysiąc pestek.
Musimy, musimy wrócić do naszego terytorium.
Albo przejąć terminal gdzieś i wziąć amunicję.
No nie, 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 ale trzymajcie się Pluto, Platon lidera, nie rozjeżdżaj się tam, brawo, Charlie. Gofer, ty cały czas, Gofer, ty cały czas gdzieś jedziesz w bok.
Dlatego nie chcę z nim jechać, bo ja się tutaj boję.
Galaxy N E.
Galenę!
Dobra, dobra, ja tutaj Czaku cię zabezpieczę.
Przecież wszystko wchodzi.
Wszystkich nas nie zabijecie.
Będą nas ścigać, więc musimy się szybko przemieścić. Co to za jakaś dwunastka Lightning? Gdzie on tam się zgubił?
Słodkorożec.
Co to ma być?
Zrespiłem nowego. Haraser wezmę.
Ale to uważaj, bo harasera masz.
No to haraser jak nas by tam łaskotał tym wulkanem, to to niewielkie obrażenia.
My już cienko zahakowało terminal.
Nie, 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 nie mamy czasu, żeby się tak zatrzymać. Nie mamy czasu, żeby się tak zatrzymać. Musimy wrócić w nasze terytorium ogólnie.
Tak, to południe odbijać.
Nie, nie ma.
Następny haraser.
Tylko- Tylko ja szukam takiego
Chyba ciebie wpadam.
Stary,
przejazdu, gdzie byśmy mogli w to wbić.
Jadę prosto, ty non stop tam nie
chyba znalazłem.
Z Battersona?
wpada.
W gala, w gala, w gala, w gala sypiemy. Tak, przez tutaj obok. Przejedziemy przy, obok trawersu i zaraz wjedziemy w nasze terytorium. Spokojnie.
Proponuję na razie przestańcie strzelać. To...
Tak, w nagłej sytuacji. Tylko jak lip będzie.
Olejcie, olejcie tego harasera, on niewielkie obrażenia nam robi.
Haraser, haraser nas odprowadza tylko.
Zwolnijmy, bo czak
Tak, tak, widzę, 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 widzę.
Dobra, co rura, ja tu mam speeda na tym. Dogonię was.
Nie odbijajcie na południe już.
No już odbijamy. Teraz w gala, w gala, bo leci na nas.
Patrz, jak ucieka.
Dostał bułę.
Nie, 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 nie zjeżdżać na trawersa, nie zjeżdżać na trawersa.
Oj, żeby było bicie płonie, poszedł.
Za Platon liderem, za Platon liderem idziemy.
Leży.
Nie zjeżdżamy tam w dół, już jedziemy Teraz tu jest
Tam nie, w prawo chyba, nie?
Sześćset pocisków.
możliwość odbicia na południe, na nasze terytorium. Zrobiliśmy wystarczającą krucjatę.
I co dziad teraz jeszcze myślałeś, jednak by się przydało amunicyjne, hmm?
No przyda się.
Bo już ammo- Ammo
Ja myślałem, że to zorganizowaliście od razu, na starcie.
teraz tak, no,
Było, ale chyba zdechł ktoś.
Już od razu powiem.
Moje jest jeździć.
Z kim?
Boeing, Boeing.
Za nami kierunek.
Piechota.
Krów nie ma, ale też jest zajebiście.
Powoli, powoli, bo tu mogą być miny. Sprawdzić, czy w garażu nie ma jakiegoś sprzętu.
Aj,
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Zorane.
Zaraz będziemy skręcać.
Prowler jest za nami.
No, Prowler N.
Spokojnie, zaraz ich przechwycimy. Bo ogólnie zaraz będzie walka o Aero.
No zobaczcie kurwa kaloryfera, ja pierdolę.
Ty bez kitu chyba jest jakiś inny.
Mówię, awangardowy ty,
Ty prowadzenie, bo naprawdę.
Bijmy plecy, bijmy plecy.
Prowler, Prowler, N W, N W.
Awangardowy tylko Gaussa bądź ten, Max z matukami.
Powietrze.
Kurwa, nikt nie jeździ się tym
Jedziemy dalej.
Moskit, N W.
Gaussem.
Dalej, N W Moskit, tak. Walimy.
Ale go zjedli.
No nie,
No, nadgryźli bardziej.
Jedziemy spokojnie, Jedziemy dalej, zwolnimy trochę.
A nie, ten, ten, ten...
Strzelajcie do tak.
Ale spokojnie, spokojnie mamy eskortę Heavy'ego na...
Jedynka to zawsze lider.
na
O, Libek wystartował.
No to tłuc w Lipka. N W.
Brakuje teraz tylko tekstu z Kapitan Bomby.
O, będzie bicie teraz z niego, jest bicie. O, i wylądował.
Nie wylądował.
Zaraz
Padł, mój.
Jest moskit, jest moskit.
Jedziemy dalej. Ej, dalej.
Jest moskit blisko.
Gdzie jest Platon Leader? A gdzie wy jesteście? Czemu się zatrzymaliście?
Bo Liberatora trzeba
Strzelaj do lotnictwa.
Dzięki.
Sorry Melon, trochę cię chyba...
To ma być w ruchu robione.
Gal.
Gal
Przed nami coś dymi. N W coś dymi, nie, nie strzelać. Nie, nie, za daleko jest. Nie strzelać. Przed nami dymi coś na ziemi. N W.
Biało jest na wieży.
O kurde, to był zły pomysł.
To jeszcze nie obsadzone.
Jeżdżenie z turbo to głupi pomysł.
Awangardowy, spokojnie.
Kaloryfer, ty normalnie wiesz co... Jesteś jak ta piłeczka w pinballu między tymi kurwa sundererami.
Sunderer ma tu...
Ser,
Sunderer ma turbo?
Tak dużo teran i wanuchów było tutaj przed chwilą.
Lighting na S. I, i wieża.
Moskit S E, Moskit S E, podna, podać tutaj na nas, walić w niego.
Mój.
Zjedzone.
Dwie pelotki.
Co? Co na Echo Valley?
No.
Wjechali?
No.
Zwrot, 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 wracamy tą samą trasą.
Są falanksy obsadzone, więc uważajcie.
Dobra, Tu szerzej troszkę. Bliżej tej, tego plutonowego naszego.
O Jezu.
Kanapka.
Co się stało?
Ktoś, ciągnie, ktoś jest, rzucił się na kanapkę.
Kto padł, to nie dorespia żadnego sprzętu, tylko dorespiać się w tych sankach, które są. Wszyscy w tego Lightninga, S W.
K T V G T I, K T V G T I.
Dobra, pojechał.
Przed nami ciężki. A nie, to wieża, dobra.
Uciekał już. Będzie uciekał po wzgórzu, po wzgórzu będzie uciekał.
Uważaj.
Po lewej, po lewej, aż
O!
No, ja już
Szmicelowi wyjebało.
Tyły, tyły, łapać go, tyły, łapać go.
Okej, moment i wjeżdżam na górkę.
Z lewej strony, wie.
Raz, raz. Jest! Mój!
Dobra, i dołączyć, i dołączyć, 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 dołączyć.
Kurwa, leciał na pełnym turbie na, na czołówę ze mną.
Jedziemy w kierunku plutonowego. W kierunku plutonowego.
Jest lightning na...
Dobra, jedziemy, objeżdżamy ich bokiem.
Sypać.
I, kli, i, kli, i klinem w nim, w nich wjeżdżamy. Klinem, klinem, klinem wjeżdżamy w nich.
Liberator.
Liberator.
Kierunek.
Haraser,
Haraser, harasera.
I się zgniótł.
Ten lightning, który ucieka za wieżą amunicyjną. Pełno piechoty wyszło.
Granatnik bita.
Piechotę, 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 tłuc piechotę.
I tego Lightninga, który próbuje uciec.
Lightning, kierunek N, ucieka.
Asnap, daj zarobić.
Dobra. O, po, po, odpuścić sobie tego Lightninga, odpuścić sobie tego Lightninga.
Minę.
W kierunku plutonowego wracamy.
Rozstawiony.
Na wzgórza wjechać. Spróbujcie wjechać na wzgórza i ze wzgórz. Jeżeli macie coś do czegoś sypać, to...
Widzisz, widzisz go tam? Ale Solas, masz centralnie y, szparę.
Gal, gal leci na nas. Kierunek N F.
No, w gala, w gala, wszyscy w gala. E, S E, walić gala.
Bij fanatyk z tego sandka go tam ciągle.
Wyjechali lightningiem, wyjechali lightningiem.
Mike bij lightninga, Mike bij lightninga.
Tam wam też tak z F P S spadły? I ping
Nie.
Ale Solas, tam masz właśnie tego.
Suzej, masz bicie?
Polaka mamy tutaj.
Yy, Karol też do tyłu troszkę. Ślimak też do tyłu.
Lightning z tyłu.
Cofamy, cofamy w kierunku plutonowego. Super, super.
Szybkie info, obok nas jest Lightning, który jest Polakiem.
No, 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 rozwalamy go. Pomóc naszemu Lightningowi.
Przestań blokować
Weź ktoś napisze tego Pola Polaka naszego.
Będą miny.
Ziggy kropka p l.
Zapisz nick.
Cofamy, cofamy do, plutona, do plutonowego cofamy.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Do plutonowego cofamy.
Chciałem zdążyć przy...
Na górkę plutonową.
Farming in the...
Wszyscy. Ognia, teraz.
S W, Ognia. Rata stój zero trzy.
No i niech ucieka. No i niech ucieka. E, Moskit chyba, S E? Nie, to, to nasz.
nie,
Lip.
E, piątka Charlie, mnie...
Libek. Libek N S. goni naszego Liba, goni naszego Liba.
Walimy, walimy
Ty tropiciel.
Uratowaliśmy go.
Co?
Ale to czekaj.
O, dobra, żyjesz.
Eee,
River, kuźwa mać.
a co, martwy mam być?
Robimy.
Nie, no bo Libek po ciebie przeleciał.
Easy.
A ty się patrzyli odwrotnie w drugą stronę. Całkowicie w drugą stronę.
Za wysoko.
Co to za gal na N? Co za gal na N? Na N? N W?
Wrogi!
Nie wrogi!
Awangardowy król driftu.
Ładnie.
Zjedzony. Walkiria jest tam jeszcze, dwie Walkirie i...
No, następny leci, N, NW.